Szanowni goście, szanowni zebrani. Przypadł mi w udziale zaszczyt przeczytać list pana ministra Władysława Kosiniaka-Kamysza z okazji tego dzisiejszego spotkania, co z wielką przyjemnością czynię. Warszawa, 27.03.2015 rok. Pani Czesława Wojewodzic, prezes Zarządu Stowarzyszenia Gospodyń Wiejskich w Andrychowie. Szanowna Pani Prezes, bardzo dziękuję za zaproszenie na 15. konkurs potraw regionalnych Stół Wielkanocny. Zaplanowane obowiązki służbowe i podjęte zobowiązania uniemożliwiają mi skorzystanie z Państwa zaproszenia. Święta Wielkanocne to wyjątkowy czas, w którym symboliczne obrzędy religijne, tradycja ludowa i świat przyrody splatają się w jedno. Chrześcijanie świętują zwycięstwo Jezusa nad śmiercią. Przyroda budzi się do życia po zimie. Zaś tradycje ludowe zarówno upamiętniają wydarzenia sprzed prawie 2000 lat, jak i podkreślają naturalne przemiany w przyrodzie. Wiosna rozpoczyna nowy cykl życia, obsiewania, zbierania plonów i cieszenia się nimi. Wielkanocny, 15. konkurs potraw regionalnych Stół Wielkanocny to nie tylko kultywowanie tradycji obrzędów, ale również doskonała okazja do spędzenia czasu w gronie rodziny i przyjaciół. Dzięki niemu możliwe jest kontynuowanie oraz przekazywanie młodemu pokoleniu zwyczajów i folkloru polskiej wsi. Wszystkim mieszkańcom oraz uczestnikom konkursu życzę, aby radośnie obchodzone święta wielkanocne były okazją do osiągnięcia równowagi i dystansu do codziennych trudności oraz nabrania zapału i energii do podejmowania decyzji i realizacji nowych zamierzeń. Proszę przyjąć życzenia dobrego zdrowia, pogody ducha i wytrwałości w dalszym działaniu na rzecz integracji społeczności lokalnej. Z wyrazami szacunku Władysław Kosiniak-Kamysz, minister pracy i polityki społecznej. Dziękuję bardzo.
Ja może tu wszyscy nawiązują do tradycji, ponieważ to spotkanie jest po to właśnie, żeby ją kultywować. I aby drogę znać przyszłą, trzeba pamiętać, skąd się wyszło. Dzisiaj tradycja przestaje kształtować człowieka. Odwieczne tradycje religijne, narodowe umierają na naszych oczach. Często pojęcie tradycja traktowane jest jak kulturowe zacofanie. Tymczasem autentyczna nowoczesność to nie tylko, że się sprzeciwia tradycji, ale z niej wyrasta i z niej jest budowana.
Więc tradycje związane ze świętami wielkanocnymi przetrwały do dziś i tego powinniśmy się cieszyć. Wielki Tydzień rozpoczyna się Niedzielą Palmową, której głównym atrybutem jest palma wielkanocna. W tradycji Kościoła symbolizuje mękę, triumf i zmartwychwstanie Jezusa oraz nieśmiertelność duszy ludzkiej. Jest symbolem sił witalnych życia, corocznej odnowy roślin i zapowiedzi ich kwitnienia i owocowania. W zależności od regionu palmy różnią się wyglądem, techniką wykonania. Swoją odrębność zachowały palmy wileńskie, palmy kurpiowskie i palmy góralskie. Nasze palmy, do których my się skłaniamy, to właśnie te bardziej góralskie, ponieważ właśnie przypominają takie palmy, jak tutaj mamy prezentowane. Natomiast konkurs dotyczący palm został oceniony przez komisję, która miała do oceny trzy rodzaje rzeczy, to znaczy palmy, koszyki i stroiki. W skład komisji wchodzą pani Zaręba Matejko Stefania z Małopolskiej Spółdzielni Handlowej Wizan, Wieczorek Mirosława, Małopolska Spółdzielnia Handlowa Wizan i Oboza Zofia, Stowarzyszenie Gospodyń Wiejskich. Oceniono 15 palm. Pierwsze miejsce palma z Inwałdu. To jest kompleks tych palm, co tutaj stoją. Trzy palmy. Drugie miejsce palma KGW Zagórnik. To obok palma. Natomiast trzecie miejsce mamy dwa. To jest palma ze wsi Gierałtowiczki oraz palma KGW Brzezinka Dolna. Ważnym momentem przed Wielkanocną było i jest przygotowanie święconego. Przez święcenie pokarmów Kościół błogosławił byt doczesny, podkreśla dostojność ciała, które dziś właśnie osiągnęło nieśmiertelność. 7 darów Bożych w koszyku symbolizuje treść chrześcijaństwa, 7 błogosławionych darów. I właśnie takie koszyki były oceniane przez komisję, której skład wcześniej przeczytałam. I tutaj rozstrzygnięcie konkursu. Pierwsze miejsce KGW Brzezinka za pięknie ozdobione jajka. Oczywiście nie liczyłyśmy, ile jest tych składników w koszyku, ale te 7 podstawowych było. Przy czym zwracaliśmy uwagę na charakterystyczne i właśnie wyróżniające się elementy koszyka. Drugie miejsce KGW Inwałd i KGW Zagórnik. Trzecie miejsce KGW Węglówka i KGW Sułkowice Łęg.
Chciałam podkreślić, że węglówka nietypowo koszyk jest upieczony z ciasta, czyli koszyk jest po prostu chlebowy, przepięknie ozdobiony. Stół wielkanocny winien być ozdobiony żywą zieleniną. Ma to związek z ogólną wymową religijnego zmartwychwstania, jak i powitania wiosny. Stroiki, które nam przyszło oceniać, właśnie takie były. I tutaj mamy rozstrzygnięcie i tego konkursu. Pierwsze miejsce KGW Roczyny. Drugie miejsce Nidek. I trzecie miejsce KGW Andrychów. Ja paniom gratuluję jak co roku i dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, drodzy zebrani, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować Pani Prezes za zaproszenie. Czuję się naprawdę wielce zaszczycony tym, że po raz kolejny już mogę z Państwem tutaj się spotkać na tym świątecznym spotkaniu i uczestniczyć w tym konkursie potraw regionalnych.
Oczywiście nie wiem, który pokój zajmuje. Trafiłem na takie dwie panie, które miały dyżur. Pytam o panią Czesławę Wojewodzic. Nie ma takiej. Ale takiej, co codziennie śpiewa. A, no to niechżeż pan mówi od razu tak.
Nie wiem, czy to było wywołanie do tablicy?
Zaraz, zaraz. Na tym się nie skończyło.
Bo ja mogę zaśpiewać, panie wojewodo, dla pana wszystko, nawet zaśpiewam.
Wyszedł no, szef tego budynku, poznał mnie i mówi: wie pan co? Ja już umiem krakowiaka tańczyć. No a ponieważ to był szpital, to muszę Państwu powiedzieć, że tam teraz przy stole chirurgicznym się przede wszystkim tańczy krakowiaka i nuci kolejne piosenki, ale ta sala, do której wszedłem, była dosyć pochmurna. Dlaczego? Bo tam same panie siedziały, a pani Czesia to nabiera wigoru wtedy, kiedy jak...
Pana widzi. Panie wojewoda, ja myślałam, że mi się to śni, wie pan. Bardzo panu dziękuję jeszcze raz. A wiecie, jak miałam dobrze potem w szpitalu? <laughs>
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, że mnie Państwo znowu zaprosili.
Żartuję, oczywiście żartujemy.
Chyba 7 lat temu byłem tu po raz pierwszy i szanownym gospodarzom tego obiektu też bardzo dziękuję.
Bo to nie jest konkurs. To jest po prostu spotkanie. I tego nam chyba najbardziej brakuje i najbardziej nam potrzeba. Panie się bardzo napracowały. Widać, ile czasu, pomysłu trzeba było, aby tak udekorować te wszystkie stoły. Ale przede wszystkim tu się wszyscy uśmiechają. Tu wszyscy mają naokoło przyjaciół. I to jest ten powód, dla którego się tu spotykamy. Dziękuję sponsorom. Bez Państwa udziału też pewnie byśmy się nie spotkali. I dobrze, abyśmy tę atmosferę tego dnia, atmosferę tego miejsca potrafili utrzymać do Wigilii, kiedy nas, mam nadzieję, Państwo po raz kolejny zaproszą.
Ale wcześniej mamy 14 sierpnia i mamy bukiet zielni. A każdy kwiatek woła wtedy: zabierz mnie dziś do kościoła. No. I my idziemy na Rzyki do pana Sławka, do pani Wisiorek. <clears throat> I tam się spotkamy wszyscy. Dzisiaj państwa zapraszam już. Zbierać zioła, robić kwiaty.
No i co ja bym zrobił bez pani Czesi? Nie przyszedłem do Rzymu.
Ja teraz proszę pana starosty, pan Bartosz Kaliński. Bardzo proszę, panie starosto. Tutaj ode mnie ma pan jeszcze taką pisaneczkę. Nie wiem, no w takim razie nie będziemy się stukać, bo szkoda tego jajka, tak? No, wszystkiego dobrego.
Szanowni parlamentarzyści, panie wojewodo, wspaniali goście, drogie panie gospodynie. Ja ze swojej strony chciałem paniom serdecznie podziękować za to, że to, co najpiękniejsze w polskiej tradycji, przekazujecie kolejnym pokoleniom, swoim dzieciom, swoim wnukom. Okraszacie to, dodajecie do tego coś od siebie i sprawiacie, że to przetrwa, to co najpiękniejsze. I na koniec w imieniu swoim i samorządu powiatowego, który reprezentuję, chciałem Państwu wszystkim złożyć zdrowych, spokojnych, błogosławionych świąt, wszystkiego dobrego i dużo siły w wykonywaniu tych wszystkich trudnych zadań, które Państwo macie przed sobą, dużo energii i wszystkiego co najlepsze.
Pięknie, to Zosia wybierała.
A ja przekażę pan. My się stukamy, tak?
My się stukamy, tak, bo w zeszłym roku przegrałem.
Dobrze. Nie wiem, jaka pan ma marzenie, nie? Ja mam wciąż jedno. Żebym jeszcze mogła być w takiej formie, żebym mogła zrealizować wiele, wiele programów, o których myślę. A dzisiaj mam taką wiadomość dla stowarzyszenia. Wczoraj było rozstrzygnięcie konkursu przez Urząd Marszałkowski w zakresie polityki społecznej. Otrzymaliśmy dotację 17 tysięcy dla seniorów. Bardzo, bardzo się cieszę.
Duże brawa.
Także myślę, że ta noga musi dojść do siebie. No, marzenie, dobrze, jest. No teraz ja przegrałam.
Wygrałem. Ale marzenie się spełni.
Na pewno.
Bo ja myślałem o tym samym. Drogie gospodynie, ja chciałem wam bardzo serdecznie podziękować za tą waszą pracę. Za to, że tu właśnie tylu wspaniałych gości przyjeżdża, żeby zetknąć się z tym wszystkim, co przygotowujecie. Z krzewieniem tej tradycji, która jest w nas. Drodzy goście, powtórzę to, co na tego typu imprezach, że zawsze mówię po moich wcześniej poprzednikach, którzy wypowiadają wspaniałe życzenia i trudno jest znaleźć jakieś nowe słowa i żeby je Państwu przekazać. Ja króciutko wszystkim Państwu, gościom, gospodyniom, wszystkim mieszkańcom tej gminy chciałem złożyć serdeczne życzenia świąt wielkanocnych, dużo radości, pomyślności, ciepła rodzinnego i aby te wszystkie waśnie, które czasem się zdarzają, były rozwiązane, zawieszone, żebyśmy w takim nastroju radości, miłości rodzinnym mogli spędzić te święta. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo. Tak. Pani Lucynko, Stasiu, najpiękniejsza palma jest dla Was. Zawsze zostaje tutaj na Kocierzu i czeka do następnego roku. Ja mam takie życzenia. Nie zmieniajcie się. Bądźcie po prostu zawsze tacy sami otwarci na ludzi, dający ciepło i dobro nie tylko naszej organizacji, ponieważ wiem, że po prostu wiele osób wspieracie, wielu pomagacie. Los wam dał przez ciężką pracę po prostu to, że jest tak, jak jest. My się z tego cieszymy, korzystamy. Stasiu, naprawdę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękujemy bardzo za to, że możemy tutaj być. Podaj mi jeszcze to. A dla Lucynki, pani Lucynko, Niech Panią i Pani rodzinę osłania ta ikona. W ten sposób powiem do Pani, że tak jak góry osłaniają doliny, na których rośnie piękna zielona trawa, kwitną kwiaty, płynie strumyk czystej wody, tak niech święci aniołowie i ta ikona ochraniają Panią, Spasiem i całą Waszą rodzinę. Jesteście fantastycznymi ludźmi, otwartymi na wiele, wiele imprez, na wiele ludzi i bardzo dziękuję, jestem dumna, że mogę tutaj być. Dziękuję bardzo za swoje Pani.
Proszę Państwa, tak wiele tutaj zostało powiedzianych miłych słów. Dla nas jest zaszczytem gościć Państwa w tych murach i wierzyć się nie chcę, że to już jest 9. raz. My bardzo jesteśmy szczęśliwi i dziękujemy, że zechcecie do nas wracać. Natomiast wszystko zrobimy, żebyście nadal wracali. Damy na tacę trochę serca, a ze swojej strony dziękuję bardzo w imieniu mojej rodziny i życzę wesołych i spokojnych świąt.
Dziękujemy bardzo. Dziękuję. Będę Panu mówiła, gdzie Pan ma dać. Pani Róży, bardzo dziękujemy ślicznie, proszę. No myślę, że Pan da radę to. Proszę. Nie?
Proszę sobie usiąść. Panie Czesiu, naprawdę serce to Pani nam daje, my dzięki temu sercowi jesteśmy razem. Ja może troszeczkę tak powiem co do Jurka Chylewskiego. Miłe Panie, zapraszamy do Winzanu oczywiście na produkty Maspeksu, po produkty Maspeksu. Nie tylko tymbarki, ale taka i inne. No i Panie Czesiu, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Myślę, że uda mi się złożyć takie inne życzenia. Mokrego śmigustu.
Czekaj, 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 czekaj. Ja muszę upiec jeszcze jedną taką pieczeń. Mamy u Ciebie imprezę.
Ale
Sławomirku, tak?
Sławomirku to już mi mówią.
Tak. To jak mam mówić?
No bardzo dobrze.
Sławuś?
Nie, Sławusiu to mi mamusia mówi, ale tak zawsze mówię policjantowi, jak mi mówi, o, pan Sławomir.
Mam nadzieję, że <laughs> Otóż już dzisiaj zapraszamy na konkurs, drugi konkurs bukietów zielnych do Czarnego Gronia, do Rzyk. Wszystkie koła. Konkurs piękny, łatwy, może też trzeba zioła uzbierać, trzeba troszkę pracy, ale innej. Niemniej jednak już dzisiaj mamy niespodziankę. Otóż za kilka tygodni na stronie internetowej naszego stowarzyszenia zostanie ogłoszony konkurs na przygotowanie rabatki. Chcemy, abyście panie narysowały rabatkę i jakie kwiaty to dać i ułożymy to na parkingu, czy na, jak to się mówi, na suficie, na parkingu tej sali, w której będziemy.
Na parkingu.
Był to pomysł pana Rusinka, natomiast koszty związane z tym musi ponieść pomysłodawca.
No i co z tą panią Czesią zrobić, no?
No nic, no przytulić i dalej.
Będziemy
No.
tańczyć.
Będziemy. Nie no, że my się znamy tyle lat, także myślę, że będzie to nowa inicjatywa, do której zaprosimy także nie tylko gospodynie należące do stowarzyszenia, ale i gospodynie po prostu z gminy Andrychów, z Wadowic. Chcemy zrobić, aby to po prostu było takie naprawdę święto kwiatu, święto ziół. Jest tam tyle miejsca, jest tam tyle serca, że myślę, że ta impreza się nam po prostu tam też uda. Rozwiniemy to. Zapraszam już dzisiaj gości. Sobie tam wpiszcie w kalendarz 14 sierpień. Wszyscy jedziemy do Rzyk. Prawda? Tak.
Proszę Państwa, komisja po spożyciu zawsze jest gotowa. I niniejszym z woli członków komisji przedstawię Państwu protokół z dnia dzisiejszego. Komisja w składzie z woli oczywiście komisji Czesław Rajda przewodniczący,
Brawo, że się trzyma na nogach, no.
Piotr Pająk i składowy Wołoda,
Panie Pająk, proszę wstać, jak to pan wygląda? Dobrze, no.
członkowie, obydwaj panowie, łącznie z przewodniczącym, bardzo zmęczeni ze względu na to, że panie dają nam coraz trudniejsze zadania. Oceniliśmy 18 nalewek. Oceniliśmy dokładnie. Tym razem, żeby była jasność, nie było żadnej dogrywki. Piąte miejsce nalewka wiśniowa z imbirem z Brzezinki Dolnej.
Brawo.
Czwarte miejsce nalewka owocowa Idek. Trzecie miejsce wspomnienie lata Zagórnik.
Idę, idę.
Drugie miejsce według nas Wiśniówka z Wieprza. Szanowni Państwo, i bezapelacyjnie pierwsze miejsce Aronia z nutką wiśni z Węglówki.
Słuchajcie, dziewczyny, jesteście nie tylko młode, ale i ładne, no i tyle pomysłów wszystkiego, naprawdę. Dziękujemy, że jesteście z nami. Bardzo dziękujemy, ożywiłyście trochę też tą naszą organizację. Czy jeszcze coś zostało?
Komisja w każdym konkursie, w każdym roku ma coraz trudniejsze zadanie. Tym razem w skład komisji z woli organizatorów weszli pracownik najemny, prezes i wojskowy. Myślę, że ze względu na różnorodność podniebień tym razem ta ocena jest wyjątkowo sprawiedliwa.
Się wysili.
Szanowni Państwo, po podsumowaniu zauważyliśmy jednak jedną, według komisji, wspaniałą sprawę. Wszystkie 5 nalewek, które zwyciężyły,
Już ich nie ma.
były to nalewki z naszych polskich ogrodów, z naszych polskich sadów, wzmocnione naszym polskim spirytusem. Następują podpisy komisji. My wiemy, kto się gdzie podpisał.
Ja mam wasz koszyk, dostałem wasz. Tak? Dostałem wasz koszyk. Super, piękny.
Lżejsza troszkę.
Tak, tak, oczywiście.
Ale nie ma.